Perfect, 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 perfect.
Najpierw na suchą przymiarkę robiłem ustawienia dolnego resora, tak aby cewka miała swoją roboczą pozycję względem szczelin, względem szczeliny magnesu, tak aby nie obcierała. W dalszym etapie nałożymy klej oraz ułożymy cały układ drgający w swoim miejscu i będziemy czekać, aż to wyschnie. W międzyczasie korygując jego ułożenie tak, aby wyłapywać różnego rodzaju naprężenia i naprowadzać cały układ do położenia, w którym nigdzie nie ma żadnych defektów przytarć. Jest to dość taka trudna szkoła, dlatego że jak widzicie, membrana tutaj nie ma żadnej kopułki. Ta membrana nie jest kopułką. Niektóre głośniki mają swoją, e, swoją e, membranę, a na górze mają właśnie tego rodzaju kopułkę. Tutaj w tym wypadku e, cała membrana jest jakby jednym, jednym elementem plastikowym, takim polipropylenowym chyba, a do niej jest przyklejone takie gniazdo cewki, do której, w które właśnie wchodzi cewka. Tutaj możemy wykonywać tylko i wyłącznie tą metodą klejenia. Stabilizacja tutaj żadna na zasadzie pasków w szczelinę nie ma możliwości zastosowania, gdyż tej do szczeliny nie mamy z góry dostępu. Nałożyłem dość grubo na górny resor, także tam już wystarczy, że przydusimy raz. Klej się rozprowadzi po powierzchni gumy górnego resora. On akurat tutaj jest z gumy wykonany. Natomiast W dalszej części prac będziemy czekać, aż on sobie po prostu zgęstnieje, sklei się. Teraz skupimy się na dolnym resorze, który tutaj sobie schnie. Szukamy teraz ustawienia takiego, który będzie optymalnym, w którym nie będziemy mieć żadnego przydźwięku. Dobra, jako tako mamy to ustawione. Teraz musimy poczekać, aż klej lekko zgęstnieje i będzie nam umożliwiał ułożenie całego układu w swoim miejscu, tak jak będzie to już oczekiwanie. W tym momencie nic nie uciera. Jest to takie dość wąskie ustawienie względem siebie, jeżeli chodzi o membrany i kosz, dlatego że w tym głośniku szczelina w magnesie jest bardzo wąska, ona ma chyba zaledwie tam półtora milimetra, więc wyobraźcie sobie, jak ciasno ma tam sama cewka. Dobrze, czekamy. Dobrze, czekamy. Głośnik został złożony. Podłączony został też pod radio testowe, które tutaj widzimy. Może pokażę. <coughs> Radio jest tutaj. <coughs> Nie jest to pełna moc, taką jaką powinien głośnik dostać, ale <coughs> do sprawdzenia jego pracy nam niewielkiej mocy wystarczy. Zobaczmy, jak pracuje.
Głośnik nie posiada jeszcze takiej gumowej obręczy, która tutaj powinna przyjść. Ona niebawem trafi na, na rant głośnika, natomiast na razie pozostaniemy przy tej postaci, gdzie ten klej trzeba jeszcze podociskać. Pierwsze chwile głośnika po wymianie cewki. Jest to głośnik F U, F L I, model F U sto dwadzieścia cztery. W tym momencie gramy lekko, dlatego że elementy jeszcze delikatnie mogą być, wymagać pod, pod, podeschnięcia, utwardzenia się, ale już widać, że chodzi. Za chwileczkę trafi do skrzynki basowej na testy. Tam dostanie mocniejszy wycisk i zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Najczęściej przy takim większym wycisku wychodzą jakieś inne defekty, które dopiero wtedy właśnie można wyłapać i skorygować na tym etapie. Dobra, na tym etapie położymy głośnik tutaj, odłączę mu przewody. Pójdziemy wyciągnąć tego e, Lanzara, którego mam w tym momencie w skrzyni. Podłączymy ten głośnik, e, delikatnie nim pogramy mocniej i zobaczymy, jak to zniesie. Założymy mu jeszcze to sudo. To było mniej więcej tak. Po założeniu tego głośnik będzie można powiedzieć, że jest kompletny. Dobrze.
Z racji, że głośnik ma wejścia konektorowe, zabieramy ze sobą kabelki, które wepniemy w przewody zalutowane. Dzięki tym przewodom będziemy mogli podłączyć się do głośnika nieinwazyjnie, czyli na wsuwki, na, na konektory, które tutaj mamy. Tam w samochodzie mamy przewody zakończone lutowanymi końcówkami, natomiast przywiążemy, przy, przywiążemy je na jakiś czas prowizorycznie, po to, żeby się właśnie podłączyć tym głośnikiem do systemu w samochodzie.